Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, po, szereg, po szeregu porażek Jarosława Kaczyńskiego w ostatnim czasie jest teraz olbrzymi problem i jest tam histeria dotycząca Marszu Niepodległości. Pan Bronisław Foltyn napisał tak na X. Ciekawe, czy Jarosław Kaczyński rzeczywiście będzie miał cywilną odwagę, żeby przyjść na Marsz Niepodległości po tych wszystkich atakach na Konfederację. Po tym, jak ujawniono skalę pisowskiej inwigilacji prawicy Pegasusem oraz stosowaniu cenzury na Konfederację w pisowskich mediach. Po tym, jak teraz wszyscy Polacy zobaczyli, na jaką skalę pisowscy kradli. Po tym, jak PiS zamykał polskie kopalnie i wprowadzał Zielony Ład. Po tym, jak Polacy dowiedzieli się, że pisowcy wydali sześć milionów wiz obcokrajowcom, a do tego na niespotykaną skalę wysługiwali się Ukraińcom. Po tych wszystkich lockdownach, szaleństwie zamykania szpitali, setkach tysięcy nadmiarowych zgonów i niespotykanej po osiemdziesiątym dziewiątym roku skali niszczenia polskich firm, przecież Kaczyński będzie potrzebował mieć na Marszu Niepodległości kordon złożony z kilkuset ochroniarzy, żeby go ludzie zlinczowali. I wiecie Państwo, ja odpowiedziałem tutaj panu posłowi, że Jarosław Kaczyński robi już takie starania. Te starania polegają na tym, żeby jego tam uwiarygodnił pełniący obowiązki prezydenta Karol Nawrocki, który na pewno będzie na marszu, czy pójdzie na marsz, no, razem z, ze Sławomirem Mentzenem, szefem Konfederacji. Szefem Konfederacji, na którą Jarosław Kaczyński patrzeć nie może. W tych działaniach Kaczyńskiego w większości występuje atak na Konfederację. To jest dla niego jeszcze ważniejszy atak niż atak na Donalda Tuska. No, nastąpił tam, szanowni państwo, blamaż, bo Jarosław Kaczyński przystąpił do ofensywy, tak naprawdę nie przygotowując tego marszu, bo to miał być ten marsz, który skończył się tym, że nie było marszu, a był tylko mm, jakiś taki, że tak powiem, zebranie, zebranie czy demonstracja, zresztą nie jakaś zbyt liczna, na Placu Zamkowym. No tam były te radykalne e, wypowiedzi Bąkiewicza, czyli takiego erzacu, takiego człowieka, który ma być tym, tym bojówkarzem, tym, tym człowiekiem, który ściągnie ludzi Konfederacji czy ludzi Brauna do Jarosława Kaczyńskiego. No, te kosy papierowe, te, ten napalm, no naprawdę to ten napalm w szczególności, no, powinna, powinna się tym zająć prokuratura, jakieś nawoływanie do yy, przestępstw, ale tak naprawdę to Bąkiewicz nie, nie ma szansy absolutnie, żeby tutaj zagrozić Konfederacji czy Mentzenowi. Nie ma takiej możliwości. I Kaczyński chciał to zorganizować w inny sposób. Kaczyński chciał prosić Bosaka, ja rozmawiał z wicemarszałkiem Sejmu Bosakiem, tam trwały negocjacje i żeby mógł przyjść na marsz. No i oczywiście teraz z Karolem Nawrockim. Po tym, kiedy Bosak dowiedział się o swoim Pegasusie, będzie duży problem. Będzie naprawdę duży problem z tym, <laughs> żeby Jarosław Kaczyński tam się z Bosakiem dogadał. No jak wiecie, tutaj w tym oświadczeniu pisze pan poseł Foltyn o tym, o, o Pegasusach. Ja oglądam dzisiaj i Kawę na ławę, oglądam później te spotkanie, to spotkanie dziennikarzy po kawie na ławie w T V N-ie i wiecie Państwo, lożę prasową. I wiecie Państwo, tu nikt nie mówi o Pegasusach. Mimo tego, że premier Tusk powiedział w wywiadzie z panią Justyną Dobrosz-Oracz, powiedział, że no, wasi koledzy mieli Pegasusy i, i mieli ci państwo, którzy tam byli, Pegasusy w większości. No, ja rozumiem, że tutaj jest jakaś, jakaś zmowa milczenia i obrona Siemoniaka. No tej bramki się długo nie utrzyma. Ale wracamy do Jarosława Kaczyńskiego, bo Jarosław Kaczyński chce zrobić jedno. Chce pod pretekstem tego, że starszy człowiek, któremu należy się ewidentnie szacunek, chociażby tylko z racji wieku, będzie starał się wymóc na Nawrockim, żeby go ochronił, prawda?
No i Nawrocki rozumie, że Kaczyński będzie chciał to wykorzystać i stanąć tam, żeby jeszcze raz udowodnić, że on jest liderem na prawicy, która nie jest prawicą. No nikt, no nie będą chcieli tego zrobić, bo to jest takie mm, podnoszenie Kaczyńskiego do rangi, której, której nie ma w tej chwili, bo Kaczyński w tej, ma kłopot i nawet w jego ugrupowaniu są już tutaj zdania podzielone. Ta część ludzi, powiedzmy, którzy są, utożsamiają się z Morawieckim, są zwolennikami takiego łagodniejszego kursu, żeby dogadywać się z Konfederacją, żeby mówić o sprawach gospodarczych, żeby już nie jechać tak na ostro na konfrontację. Kaczyński na początku, kiedy wyszła sprawa tych działek, w szczególności tej działki C P K, no oni tam wszyscy się załamali, znerwowali się, no bo ten projekt ich sztandarowy, wokół którego miano zrobić tę kampanię wyborczą kolejną, że rząd Donalda Tuska te wszystkie pomysły wspaniałe, które miały rozruszać gospodarkę, niszczy, psuje i chce wykluczać część Polaków, nie chce, żeby te koleje wielkich prędkości stawały w różnych miejscach, w różnych miastach i to ma wykluczać Polaków. Część, no <laughs> nagle okazuje się, że to było po prostu, po prostu jakimś, jakimś wielkim wałem, no skoro mm, tylu ludzi patrzyło na to, między innymi pan Horała, na, na to, że sprzedaje się jedną z kluczowych działek po to, żeby ktoś tam zrobił z tego deal. Że PiS do tej pory nawet łopaty tam nie wbił, a, a, ale widać, że zamiast działki skupować, to działki sprzedawał. <laughs> No, no, wynika z tego. Także to jest już takim olbrzymim problemem. I Kaczyński rozumie. Na pewno zawalił mu się projekt puczyku, czy tego, tej próby zmiany rządu trzynastego listopada. Bo tutaj kolejna rzecz. Hołownia dostał swojego Pegasusa. Hołownię bardzo udręczyli tym Pegasusem. Ja naprawdę mam pretensje za to jego zachowania i za to, co, co robił z PiS-em, ale on chyba nie wiedział, że on był aż tak mocno inwigilowany, on i jego rodzina. I ludzie, no każdy człowiek ma jakąś tutaj określoną wytrzymałość. On rozumie, skąd wychodziły nagle te informacje. Bo to jest taka metoda, wiecie Państwo, że Strażak piroman, sam podpala, później sam gasi. I tutaj też oni robili jakieś problemy, a później mówili, że będą pomagali. Nie spodziewam się, że wiedział o tym Pegasusie, żeby poszedł na te dwie kolacje, czy na te, na te nie, na jedną kolację i na drugie spotkanie do Bielana. Pewnie by nie, nie, nie zrobił tego problemu. Oni go tam wciągnęli w tą, tą pułapkę, już teraz można powiedzieć, tak samo jak w pułapkę z Nawrockim i, i on przetrącił się chłop przez, przez nich, ale no, to już jest jego wina, że tak zrobił. Ja <laughs> naprawdę cały czas nie potrafię zrozumieć, że siedzi kilku dziennikarzy w, w loży prasowej i nikt nie zapyta, słuchajcie, przecież sami napisaliście, Bar, Bartosz Węglarczyk, Bar, napisałeś, Bartek, w swojej gazecie, że Trzaskowski miał Pegasusa i już jest w sądzie ten Pegasus i dlaczego nie pytacie, dlaczego Trzaskowski nie powiedział tego przed mm, kampanią wyborczą, w trakcie kampanii wyborczej czego nie wywalił, że miała pani Kidawa-Błońska, marszałek Sejmu, kolejny kandydat, kandydat na prezydenta, miała Pegasusa. Czy pani Nowacka <laughs> miała Pegasusa, bo już oni są w Strasburgu dawno, w sądzie już poszli. Czy pani Zdanowska, prezydent Łodzi, a wy cisza nad tym robicie. Sami mieliście Pegasusy. No co, wy się Siemoniaka boicie, czy boicie się Kaczyńskiego i PiSu? I wy teraz nagle e, macie dla was najważniejszą, najważniejszym tematem jest, czy Ziobro pójdzie siedzieć, czy nie. Żeby nie poszedł siedzieć. Ja uważam tak samo, że areszty e, tymczasowe są e, nadużywane w Polsce. Jestem ofiarą tego wszystkiego. Tylko teraz jakby tak bronicie, szkoda, że się nie bronili, jak ja siedziałem i wyszedłem ciężko chory z tych aresztów w sumie. I, i, i za drugim razem nie miałem obrońcy. No tak to jest, ale to już wiecie Państwo, człowiek patrzy też przez swój pryzmat, przepraszam Was. Ja widziałem ludzi, którzy siedzieli za tysiąc sześćset złotych latami w areszcie, wiecie, to, to... Rozumiem, że teraz żeście się obudzili i teraz, i teraz musicie obronić Ziobro, żeby nie poszedł siedzieć, który był szefem zorganizowanej grupy przestępczej w wymiarze sprawiedliwości. I że ktoś chce tego aresztu, rozumiecie, dla faceta, który no praktycznie zrobił coś, czego jeszcze naprawdę chyba na świecie nie było. Bardzo ciężko zorientować, może w jakichś reżimach gdzieś, jakieś nie chcę tutaj nikogo stygmatyzować, nawet kontynentalnie. I, i wy go bronicie. A tutaj mamy teraz płaczącego Kaczyńskiego, że na Marszu Niepodległości może usłyszeć na przykład, że jest gejem, bo ci ludzie tak mogą zrobić, czy może usłyszeć parę cierpkich słów od Konfederacji, która zresztą przyszła z transparentem, czy z transparentami na demonstrację Kaczyńskiego, powiedzieć mu prawdę.
No tak. Czekamy, zobaczymy. Ciekawy jestem, jak się rozwinie ta sytuacja z Marszem Niepodległości. Czy pozwolą Kaczyńskiemu odgrywać tę farsę, że on dalej przewodzi prawicy. Moim zdaniem to będzie mocno problematyczne. Kaczyński będzie chory. Ba, przynajmniej będzie taki pretekst. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.